Witajcie serdecznie, widzowie, słuchacze kanału hitplaneta.pl. 8:30, a my w tym samym miejscu. Trochę wszyscy są jacyś tacy niewyspani, <laughs> mieli jakieś dziwne sny. Nie wiem, dlaczego w tym akurat miejscu tak jest, ale ja gdzieś tam od trzeciej do wpół do piątej nie mogłem po prostu zasnąć, nawet liczenie owieczek mi nie pomagało. No ale wstaliśmy. Teraz przyszedł czas, żeby wyjść z psami na spacer, a że jest tutaj pole, to można sobie chwileczkę z nimi pospacerować, a one mogą załatwić swoje potrzeby. Później oczywiście śniadanie, no i czas, żeby poplażować, pokąpać się. To wszystko oczywiście na tym kanale Wam pokażemy, bo to miejsce na pewno zasługuje na troszeczkę większą uwagę niż to w Samborowie. Tam bardziej bym to polecał komuś, kto też oczywiście lubi odciąć się od tego zgiełku i lubi taką ciszę, spokój, naturę. Fajnie tam jest wszystko ogrodzone, jak widzieliście, bezpłatne. Tam z kąpaniem byłoby troszeczkę słabo, bo tam jest tylko rzeczka. No i jest taki fragment, gdzie można by się zanurzyć, ale wiadomo, w rzece woda zdecydowanie jest zimniejsza. Ale jeśli ktoś na przykład lubi wędkować i sobie po prostu siedzieć nad wodą, to to miejsce mogę mu polecić na 1000%. Tutaj zdecydowanie lepiej posiedzieć sobie na plaży, piasku jest dużo, jest też miejsce, gdzie mogą pobawić się dzieci, jest miejsce, gdzie możemy sobie poćwiczyć, zrobić ognisko. Wszystko zresztą wczoraj już widzieliście, więc spędźcie sobie leniwie ten dzień tutaj dzisiaj z nami. No i obserwujcie, gdzie dalej poniesie nas przygoda. Zastanawiamy się właśnie, moi drodzy, czy na Mazurach jest zawsze tak, jak ktoś był z Was, to niech da nam znać, że zawsze wieje. To takie nasze na razie rozkminy, bo wiało 3 dni temu, 2 dni temu, dzisiaj wieje, także cały czas wiatr, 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 ale ogólnie jest ciepło i przyjemnie, więc fajnie się siedzi, miło płynie czas. My już po obiadku, po kąpieli w jeziorze, no i po jakimś nawet meczu siatkówki, także dzieje się, moi drodzy, dużo, jak to powinno być właśnie na takim wypoczynku nad jeziorem. Ale skoro dzieje się dużo, to też dużo się je, <laughs> więc teraz trzeba uzupełnić zapasy, a głównie chodzi nam jeszcze o wodę, bo tej może nam gdzieś tam na kąpiel zabraknąć, więc wolimy dmuchać na zimne i jedziemy ją napełnić. Tutaj w Pieckach niedaleko jest stacja Orlen i na nią właśnie zmierzamy, więc zmierzajcie razem z nami. Nie wiem, czy to my mamy pecha, czy po prostu Orlen szczędzi na wodzie, bo tego chyba tak trzeba powiedzieć. Kolejny Orlen, na którym nie można tankować wody.
Się można, ale nie ma warunków.
Znaczy, no tutaj po prostu zamknęli jedyną toaletę, w której jest ta woda, więc nawet nie można ani załatwić swojej potrzeby, ani napełnić wody.
Nic, szukamy wody. Już się zastanawiałem, czy nie dać do odcinka takiego tytułu Na Mazurach nie ma wody. No ale jak w krainie tysiąca jezior może nie być wody? No i zacząłem myśleć jak vanlife'owiec i znaleźliśmy, skoro nie ma wody na stacji, to musi być na cmentarzu. I tak właśnie tutaj się składa, że jest, to napełniamy. No a tutaj nikomu oczywiście nie przeszkadzamy. Tutaj, moi drodzy, chciałem Wam jeszcze pokazać takie drobne wyjaśnienie. Dokładnie Ostrów Pieckowski. Tak nazywa się miejscowość, w której jest plaża i parking, na którym się znajdujemy. I tu jeszcze pokażę Wam za momencik znak. Zjedźcie od razu na tą plażę, bo Google prowadzi troszeczkę inną drogą, a tamta droga jest zdecydowanie gorsza. A tutaj macie piękny dojazd, czyli jak już mamy wjazd do miejscowości, to za momencik zobaczycie znak plaża wiejska. Tam jest też chyba znak na ośrodek wypoczynkowy, z tego co kojarzę, nie, plaża wiejska. Taki fajny drewniany znak i tutaj się kierujcie, jeśli będziecie w tych okolicach. No a my wracamy i działamy dalej. Po drugiej stronie I kawałek dalej od naszej plaży nad jeziorem Wągiel jest jezioro Wągiel Mały. I tutaj też było widać, że kiedyś były jakieś ośrodki, jest tutaj zaniedbane takie małe domki, wiecie, trochę drewnianych, trochę jakichś tam murowanych. One zresztą tutaj są w lesie, teraz to są już takie wysypiska śmieci, ja wam to pokażę, bo sobie tak właśnie poszliśmy na spacer, zobaczyć, co tutaj w ogóle w okolicy jest, bo człowiek tylko siedzi i tak sobie patrzy. O, nie wiem, czy będziecie to widzieć, moment, dajcie mi sekundę. O, widzicie? Takie małe jakieś domki, a tutaj był jakiś taki większy ośrodek wczasowy. Zrobilibyśmy tutaj jakiegoś urbexa, tak to się chyba nazywa, ale jak widzę znak, że budynek do rozbiórki, nie wiem, czy chcę ryzykować i wchodzić. Mogę wam tu tylko pokazać kawałek, jak to kiedyś wyglądało. Już wam pokazuję. O, taki to właśnie był ośrodek. Teraz pewnie domek jakiś myszy, szczurów, czy Bóg wie czego jeszcze. Pozabijane. Nie będziemy wchodzić i ryzykować, bo tam widać, że dach i te wszystkie sklepienia się zawalają, ale spróbujemy podejść sobie gdzieś do plaży i zobaczymy, czy tutaj też można korzystać, bo na przykład tutaj można by stanąć, schować się od ulicy i mieć fajną miejscówkę na nocleg. Tutaj ewidentnie jakieś wędkarskie jezioro. Tutaj się kąpać nie da, więc zostańcie po stronie wiejskiej plaży. A tu jeszcze jakieś ukryte, stare budynki. I pies, który dostał głupolca. No moi drodzy, zobaczcie, piękne miejsce. Ognisko można zrobić, ławeczka, przyjść sobie na rybki. No bo może nie jest to jezioro do kąpania, ale to naprawdę. Wiecie co? Aż mi brak słów. Zobaczymy, może uda się to w tym worku potem, jak będziemy już stąd wyjeżdżać, wywieźć, bo przecież... A nie będę się wypowiadał, bo szkoda gadać. A tak wygląda to miejsce, które tutaj sobie ludzie zaadoptowali i też przy okazji całkowicie zaśmiecili, no bo te ciężkie puszki można tu przynieść, ale już papierków i pustych zabrać się nie da.
Siedzimy sobie, moi drodzy, na pomoście, odpoczywamy, słuchamy, jak woda obija się tutaj o pomost. On tak delikatnie sobie faluje, bo jest w takich jakby beczkach. Jest przykotwiczony, także nie odpłyniemy. Słoneczko pięknie świeci. Troszeczkę ten wiatr ustał. Jest, ale już tylko tak miejscami, gdzie na pewno było go więcej. Tam w oddali też widać na tym jeziorze Wągiel jest jeszcze dzika plaża. Tutaj w ogóle, jak mogliście zobaczyć też z drona, obok ten ośrodek czasowy ma taką fajną zjeżdżalnię, taki ślizg, no i też dużo atrakcji, rowerki, żaglówki, kajaki. To wszystko to dzieciaki na pewno lubią i cały czas, cały dzień coś tam się dzieje. Fajne miejsce, nawet myślałem, mówię, Krzysiu, może i ty, jak chciałbyś tam po prostu spędzić tydzień z dzieciakami, mogłoby być miło i sympatycznie. No i zastanawiamy się, co dalej robić, czy pochillować sobie jeszcze tutaj w tym miejscu, czy może ruszyć gdzieś dalej. Widzimy, że jest jakiś wakacyjny koncert Radia RMF FM jutro w Mikołajkach. Mamy tam około 20 km z tego miejsca i chyba tam się wybierzemy. Nie wiem, czy będziemy mieli jakiś dziki nocleg w Mikołajkach, bo z pierwszego researchu no nie wygląda to najlepiej. A poza tym nie chcielibyśmy być gdzieś w jakimś tam centrum miasta, gdzieś na parkingu, to nie nasze klimaty na tą chwilę. Wolimy gdzieś tam sobie z boku stanąć, ale może zrobimy tak, że pojedziemy sobie do Mikołajek, tam gdzieś zaparkujemy na jakimś parkingu, pójdziemy zobaczyć, jak takie koncerty wakacyjne i impreza Radia RMF FM wygląda. Spędzimy sobie tam miło czas, pójdziemy na jakiś obiad, zwiedzimy razem z Wami w ogóle Mikołajki, bo nigdy tam nie byliśmy, jak zresztą prawie w całych Mazurach, ja tam kiedyś tylko w Giżycku. No i później poszukamy nowej, fajnej miejscówki, bo skoro jezior tutaj nie brakuje, to miejmy nadzieję, że dzikich, fajnych, darmowych miejscówek dla nas i dla Was nie zabraknie. No to już dzisiaj kończymy nasze rozmyślania i przesiadywania nad jeziorem. Teraz musimy się wykąpać, no i obejrzymy sobie jakiś film na Netflixie. No to pa!